No można, ale jeżeli ja przyjdę do ciebie jako lekarz, powiem ci, panie Pawle, pani Moniko, no ja to bym sobie tak chciał budować markę osobistą, ale no ja to bym mógł pisać tam artykuły na temat tej choroby. Nie chciałbym robić zdjęć, nagrywać filmików, robić live'ów.
Mhm.
To ty mi powiesz, panie, to się nie uda?
Jeżeli chcielibyśmy stworzyć markę osobistą lekarza, autora artykułów, no to mielibyśmy główną podstawę. Tylko pytanie, kto by te artykuły czytał, skoro nawet programy telewizyjne mają swoje fanpage, swoje strony na Facebooku czy na Instagramie, tak? No więc tutaj żyjemy w świecie, w którym zmiana jest bardzo szybka i reguły rządzące światem się bardzo szybko zmieniają. I można albo te reguły akceptować, albo być z tyłu, być outsiderem, tak? No więc teraz aktualnie komunikacja odbywa się poprzez media społecznościowe, bo budowanie marki to jest przecież sposób komunikowania siebie jako marki do odbiorców. Jeżeli mówimy o komunikacji, to pomyślmy o narzędziach. Jeżeli są narzędzia, takie jak media społecznościowe, które teraz aktualnie są wykorzystywane, no to jak nie chcemy korzystać z narzędzi, które aktualnie są akceptowane, no to pytanie, jak mamy tą markę budować i dla kogo, skoro komunikacja odbywa się w mediach społecznościowych i nawet tradycyjne media są w mediach społecznościowych. Kanał Plus. Jak gra Barcelona z Lewandowskim strzela gole, to w trakcie meczu Kanał Plus wrzuca na swoją stronę na Facebooku właśnie krótkie zrzuty filmu, informacje o tym, że padła bramka, jaki jest wynik i tak dalej. Oczywiście innych lig też wrzuca informacje, też wrzuca newsy w trakcie, przepraszam, trwania meczu. No więc nie da się funkcjonować i komunikować ze światem zewnętrznym bez mediów społecznościowych.
No tak, ale wiesz, też sobie wyobrażam taką sytuację, to pewnie ty będziesz w stanie to więcej opowiedzieć, że przychodzi do ciebie klient i mówi, wie pan co, ja to patrzę na tych, no bo jest już trochę tych marek osobistych wśród lekarzy, tak, mniej lub bardziej znanych, niektórzy są tam znani tak szerzej nawet ludzi spoza tego, no i bardzo duża część środowiska lekarskiego na przykład, czy tam fizjoterapeutycznego ma do nich w pewien sposób, można powiedzieć, pretensje, że to jakby trochę skracanie, wypłaszczanie tych problemów, o których oni mówią, no to nie wiem, godzi trochę w ten wizerunek lekarza.
Mhm. Mhm.
I teraz wyobrażam sobie, że jest jakaś część lekarzy, którzy mówią, że no oni chcieliby, tak jak tamci, mieć takie zasięgi, ale jednak chcieliby to mówić w sposób, nie wiem, bardziej zaawansowany, te problemy zdrowotne omawiać. Da się to tak zrobić?
Wiesz co, no to dochodzisz do bardzo ważnych, nie wiem czy świadomie, pewnie się dobrze przygotowałeś do rozmowy i do pewnych ważnych kwestii, które są związane właśnie z marką osobistą, no bo tak jak powiedziałeś, jest jakiś lekarz czy jakaś lekarka, która ma swoją wizję, swój punkt widzenia, prawda? O to tobie chodziło, że ma swój punkt widzenia, tak?
I w 30 sekund omawia do pacjentów problem medyczny, które ja jako lekarz uważam, że tak to skróciła, że mogła wprowadzić w błąd, nie?
No tak, ale to mówię, czas trwania i znalezienie odpowiedniej formy jest kwestią drugorzędną. Po prostu może być w tych 30 sekundach informacja taka, że na YouTubie jest pełen materiał na ten temat, tak? Może w ciągu 30 sekund zaprosić na live, w którym szeroko omówi ten temat, tak? No, jeżeli skrócenie informacji miałoby zaszkodzić pacjentom, no to ja bym odradził tworzenie takich informacji, rolek i tak dalej.
Okay. Czyli jest na to wyjście, dobra.
Tak, no bo mamy punkt widzenia lekarzy, lekarki czy lekarza, czy innego specjalisty zajmującego się naszym zdrowiem.
To znaczy.
Następnie media społecznościowe są pewnego rodzaju filtrem, tak, i przekaźnikiem. No i teraz wrzucasz taką informację na przykład o naszym webinarze w media społecznościowe, czy o szczepieniach na przykład, bo jesteś lekarzem. No i teraz po drugiej stronie jest odbiorca. No i pytanie, co ten odbiorca zrozumie i w jaki sposób. Więc sztuką jest i takim celem czasami, żeby osiągnąć te wysokie liczby wyświetleń i zasięgów, to żeby tak tą informację przekazać przez filtr, żeby to odbiorca ją zrozumiał, tak? My możemy być na jakimś tam wyższym stopniu zaawansowania, wyższym stopniu wtajemniczenia, mieć wyższą wiedzę, ale jeżeli nie przefiltrujemy tego tak, żeby zrozumieli to odbiorcy, to nie odniesiemy tego sukcesu, który może być mierzony.
No wiesz, lekarz jest tego nauczony, on tam ma 15 minut wizyty i musi w ten czas przekazać informację pacjentowi na temat jego zdrowia, więc w jakimś...
Wiesz co? No to teraz może zapytajmy się.
Że co prawda wtedy mówi o konkretnym przypadku, a nie o jakby całym spektrum, nie?